Szanowni Państwo, kolejna rozmowa na Kongresie Energetycznym, Kongres Energetyki Rozproszonej. Dotychczas rozmawialiśmy o odnawialnych źródłach energii, rozmawialiśmy o sieciach. Teraz czas na ciepłownię. Porozmawiamy także o transformacji ciepłowni w kontekście poszukiwania źródeł finansowania tego, tych, tych ciepłowni, często zapomnianych w, w transformacji energetycznej. Naszym gościem jest pan Marcin Borek, dyrektor Departamentu Inwestycji Samorządowych w Polskim Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, porozmawiajmy o ciepłowniach w kontekście poszukiwania instrumentów na finansowanie. Ciepłownie także są elementem transformacji energetycznej. Cały czas, podobnie zresztą jak elektroenergetyka, opierają się na węglu. Potrzebują, żeby się transformować, potrzebują pieniędzy, jak każdy. Natomiast ciepłownie mają problem, bo rentowność tego biznesu jest bliska zeru. Jakie instrumenty pomocowe P F R może zaoferować tym małym, lokalnym ciepłowniom, bo te duże ze spółkami Skarbu Państwa raczej sobie poradzą, gorzej z tymi małymi.
Zdecydowanie to prawda. P F R oferuje środki zwrotne. To mogą być zarówno wkłady kapitałowe do spółek, jak i dług czy dług podporządkowany. Każdorazowo to wymaga szczegółowej analizy kondycji takiego, takiej spółki ciepłowniczej, jak również jej całościowego planu dekarbonizacyjnego, aby dobrze zrozumieć aktualne przedsięwzięcia w kontekście całego planu dekarbonizacyjnego takiej spółki. Nasze doświadczenie jest takie, i tu mamy, stoją za tym konkretne inwestycje, że dobrze przygotowane projekty da się sfinansować, da się sfinansować w ten sposób, żeby wykorzystać wszystkie dostępne środki dotacyjne, które dzisiaj przede wszystkim dostarcza N F O Ś, i aby taryfa wynikowa z takiego działania była akceptowalna dla mieszkańców. Na, jako przykład podam e, instalację termicznego przekształcania odpadów. Taką jedną instalację mamy już dzisiaj w portfelu, to jest Olsztyn. E, To jest bardzo dobry projekt, dlatego że e, po pierwsze zagospodarowuje odpady z całego województwa warmińsko-mazurskiego. E, Po drugie umieszcza w systemie ciepłowniczym trzydzieści pięć procent ciepła całego, który ten system potrzebuje, więc jest takim świetnym źródłem w tak zwanej podstawie ciepłowniczej. Korzyści dla mieszkańców to właśnie bardzo korzystna opłata za zagospodarowanie odpadów, jak również status efektywnego przedsiębiorstwa ciepłowniczego jako M P E C Olsztyn, a więc przedsiębiorstwa, które może swobodnie korzystać z dalszych środków pomocowych na dalsze działania dekarbonizacyjne.
Wspomniał Pan o instrumentach e, zwrotnych. E, ciepłownie jednak wolałyby dotacje.
Tak, ciepłownie wolałyby dotacje, natomiast Unia Europejska wyraźnie mówi, e, dokąd te dotacje można dawać. I ta intensywność dzisiaj w aktualnych instrumentach N F O S I A to jest trzydzieści albo czterdzieści pięć procent do danych nakładów inwestycyjnych. A więc można powiedzieć, że reszta tych środków, które w sposób zwrotny przedsiębiorstwo pozyskuje, to jest kwestia już odpowiedzialności za docelową taryfę wynikającą z produkcji ciepła w oparciu o taki konkretny projekt dekarbonizacyjny. Przypomnę, że zwykle tych projektów nad pełną dekarbonizację składa się kilka w takim przedsiębiorstwie i dlatego my zawsze zachęcamy, aby patrzeć na to całościowo i, i, i konstruować pełne e, projekty, pełne programy.
Panie dyrektorze, to y, chciałem w takim razie zapytać, y, czy ciepłownie są świadome tego, y, że y, oferujecie różnego rodzaju instrumenty, bo często jest tak, że nawet w przypadku podmiotów zorganizowanych brakuje wiedzy, gdzie mogą sięgnąć po pomoc, do kogo się zwrócić i jak wygląda ta wasza współpraca z tymi małymi ciepłowniami, czy wychodzicie też z informacją do nich?
Cóż, mogę tyle powiedzieć, że jesteśmy na praktycznie każdej konferencji branżowej i na tych konferencjach mówimy i powtarzamy o tym, e, jaka jest nasza rola i, i co dajemy. Prawdą jest również to, że wiele przedsiębiorstw ciepłowniczych dzisiaj jest na początku tej drogi, a więc mają pewną wizję tego, jak to ma być. Być może czasem jeszcze nie wszystko policzyli. Być może już coś policzyli i szukają w tej chwili programów dotacyjnych pod te konkretne działania. Może niekoniecznie je dzisiaj znajdują, może je widzą za chwilę.
Albo korzystają z waszej konkurencji, jeśli chodzi o dotacje, bo Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej też dysponuje wsparciem dla ciepłownictwa.
Tak, Narodowy Fundusz wspiera dotacyjnie, Narodowy Fundusz wspiera pożyczkami preferencyjnymi. Nie zawsze jest to sto procent całego finansowania. Tam, gdzie nie jest, tam współpracujemy bardzo blisko z N F O S I i, i, i wręcz pracujemy. W...
A jest możliwość łączenia instrumentów?
Zdecydowanie tak. Nasz instrument nie jest instrumentem dotacyjnym, a więc no, nie mamy problemu z rozpoznawaniem kwestii ewentualnie nadmiernej pomocy publicznej, więc tutaj pracujemy bardzo blisko i, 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 i z sukcesem, tak aby prowadzić takie procesy wspólnie.
Mhm. Czyli takim, czyli takim rozwiązaniem dla takich ciepłowni jest też taki miks różnych rozwiązań dotacyjno-pożyczkowych.
Zdecydowanie tak.
Dobrze, to, to panie dyrektorze, to chciałem jeszcze zapytać, Ciepłownie, które, z którymi współpracujecie, które udzieliliście wsparcia, one się transformują, a czy może pan zdradzić, które najczęściej źródło wybierają jako to transformacji, nie odchodząc od węgla?
Dzisiaj instrumentem, narzędziem dekarbonizacji, które jest bardzo powszechnie rozważane, są silniki kogeneracyjne, a więc gaz. To jest narzędzie, które zyskuje wsparcie zarówno z N F O S I A w postaci dotacji kapitałowych do nakładów inwestycyjnych, jak również wsparcie w postaci premii kogeneracyjnej z Urzędu Regulacji Energetyki. Te instrumenty oczywiście mogą być łączone, ale do pewnego stopnia, tak aby nie przekroczyć rzeczonego poziomu pomocy publicznej. Natomiast praktyka jest taka, że rzeczywiście wiele przedsiębiorstw korzysta z obydwu tych instrumentów, żeby realizować takie projekty.
Panie dyrektorze, to y, chciałem na powoli na zakończenie naszej rozmowy zapytać o y, taką sprawę. Czy w takim razie y, P F R y, będzie zwiększał budżet? Jak wyglądają wasze kwoty, jeśli chodzi o wsparcie takich ciepłowni teraz, a jak w przyszłości będą wyglądać?
Nasz dzisiejszy taki pułap indywidualnego wsparcia projektu to jest w granicach stu trzydziestu milionów złotych, więc zwykle to jest poziom, który satysfakcjonuje znakomitą większość przedsiębiorstw ciepłowniczych w Polsce. Więc tu absolutnie nie widzimy ograniczenia. Pracujemy nad strumieniem kilku, kilkunastu takich projektów w tej chwili nowych. Na bieżąco również analizujemy naszą sytuację płynnościową i na razie nie widzieliśmy problemu, aby znaleźć środki na realizację kolejnych projektów.
A możemy zdradzić e, budżet, e, ile dotychczas pomog-, jaką kwotą łącznie wspomog-, wspomogliście ciepłownię na proces transformacyjny?
Z transakcji na dzisiaj zamkniętych i wypłaconych, jeżeli chodzi o ciepłownictwo, jest jedna, to jest konkretnie instalacja termicznego przekształcania odpadów w Olsztynie i tam wsparliśmy tę inwestycję kwotą czterdziestu ośmiu milionów złotych udzielonych w postaci długu podporządkowanego. To jest transakcja partnerstwa publiczno-prywatnego, to jest transakcja poza bilansem dla miasta Olsztyna, a więc no, bardzo dobra, duża transakcja, która w innych warunkach byłaby bardzo trudna do udźwignięcia dla miasta.
A w tych mniejszych miejscowościach też może pan zdradzić kilka lokalizacji?
Niestety natura pracy w funduszu jest taka, że podpisujemy na samym początku listy o zachowaniu poufności, co również powoduje, że nie możemy mówić w domenie publicznej, że pracujemy z takim czy innym klientem. Mogę tylko powiedzieć, że mamy kilkanaście takich tematów w tej chwili w trakcie pracy.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, naszym gościem był pan Marcin Borek, dyrektor Departamentu Inwestycji Samorządowych, Polski Fundusz Rozwoju. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.